Siemaneczko, jestem Jakub Kotuła, to jest Freeyourself Poland i witam Was po raz kolejny w ten piękny dzień. Dzisiaj pogadamy sobie troszeczkę o relacjach z samotnymi matkami. Wiesz, co jest ciekawe? Że jak tylko mówisz, że nie chcesz wiązać się z samotną matką, to od razu słyszysz, że jesteś niedojrzały, że boisz się odpowiedzialności, że nie potrafisz kochać. No dobra, ale kiedy samotna matka mówi, że nie chce faceta bez pieniędzy albo z dzieckiem z poprzedniego związku, to jest selektywna, zna swoją wartość, wie czego chce. Widzisz ten podwójny standard? Bo ja widzę i nie mam zamiaru go przemilczeć. Dobra, zacznijmy od podstaw. Tak, są samotne matki, które są naprawdę cudownymi partnerkami. Silne, ogarnięte, z sercem do świata, empatyczne, świetną osobowością i naprawdę dobrym charakterem. Ale są też takie, które chcą, żebyś ty był ojcem, sponsorem, terapeutą, zanim w ogóle się poznacie. Wiesz, przychodzisz na randkę z Tindera, a ona nagle się dziwi, że nie przyniosłeś prezentu jej bąbelkowi. No i to jest właśnie ten moment, w którym trzeba się zmierzyć, zanim zaczniesz nosić torby z Biedronki do jej mieszkania i zaspokajać emocjonalny głód dziecka, które nie jest twoje. No dobra. Narracja redpillowa. Nigdy nie wiąż się z samotną matką. Wtedy jesteś po prostu planem B. Gościem do pomocy, a nie wyborem. I chociaż brzmi to jak kolejna mantra dla sfrustrowanych, to zawiera niestety brutalny pierwiastek prawdy. No bo faktycznie, jeżeli kobieta ma dziecko z kimś innym, no to nie jesteś jej pierwszym wyborem. Jesteś zazwyczaj opcją praktyczną, wygodną, czasami nawet bezpieczną. No ale z drugiej strony nie każdy związek, każda relacja z samotną matką to od razu porażka. Istnieją relacje, które działają. Są mężczyźni, którzy zbudowali wspaniałe związki z takimi osobami, zbudowali rodziny. Tylko większość z tych mężczyzn, którym się udało to zrobić wraz z tymi kobietami po przejściach, było to, że nie, nie wchodzili w tą relację z naiwnością i syndromem zbawiciela, tylko raczej z dojrzałością i świadomością tego, w co wchodzą i w jaką rolę w pewnym sensie się pakują. No dobra, ale co na to wszystko odpowiada wtedy feminizm? Samotne matki to są bohaterki. Wychowują dzieci same, trzeba je wspierać i nie oceniać. No i tutaj też masz taką półprawdę. No bo tak, wiele z nich naprawdę robi rzeczy niewyobrażalne, ogarnia wszystko dookoła, do tego jeszcze bąbelki i tak dalej. Pracę, biznes, treningi, trzymanie formy, spotkania towarzyskie i tak dalej. Przy tym wszystkim będąc autentyczną, uczciwą wobec innych. No ale są też takie, które traktują faceta jak projekt. Masz wejść, najlepiej naprawić szkody po poprzednim facecie i przede wszystkim nie narzekać, bo mi się należy. Masz płacić, masz być dostępny i przede wszystkim masz być wdzięczny, że w ogóle zostałeś dopuszczony do tej konfiguracji. I nie mówimy tutaj o ocenianiu, mówimy tutaj o uczciwości. No bo jeżeli facet ma być w relacji z kobietą z dzieckiem, to nie może być traktowane jak darmowy zasób. No dobra, spójrzmy teraz trochę głębiej. Z biologicznego punktu widzenia mężczyzna nie ma żadnej korzyści ewolucyjnej z wychowywania czyjegoś dziecka. Nie ma żadnych korzyści inwestowania w, w cudze geny. I nie, to nie jest uprzedzenie. To naprawdę czysta biologia. To właśnie dlatego wielu mężczyzn czuje ten podświadomy opór przed wchodzeniem w takie relacje. I to naprawdę nie jest złośliwość. To jest instynkt. Natomiast z kolei kobieta, która została sama z dzieckiem, nosi w sobie naprawdę ogromny ból i chaos po poprzednim związku, co na pewno nie jest łatwe. Zmasakrowane uczucia, traumy, czasami nawet P T S D. Pamiętajcie, że to wszystko zostaje w układzie nerwowym i jeżeli nie przepracuje tego, w kolejną relację będzie wchodziła z tym niewidzialnym bagażem, który prędzej czy później się rozleje. No i wtedy wchodzi on. Często młody, naiwny, potrzebą bliskości, ale bez żadnych granic. Chce być potrzebny, chce udowodnić swoją wartość. Chce być tym lepszym. Chce jej pokazać, że można lepiej. I tak zaczyna się adaptować, dostosowywać, wycofywać swoje potrzeby, żeby czasami jej nie obciążać. No bo przecież ona ma dziecko, ona ma ciężej. Nie mogę wymagać, nie mogę mieć żadnych swoich preferencji, oczekiwań. No i po kilku miesiącach budzi się nagle w życiu, w którym nie ma miejsca na niego. Jest tylko on jako funkcja. Sponsor albo opiekun. Niekiedy wsparcie, a czasem nawet penis w momentach wolnych od macierzyństwa. Ale nie partner. Broń Boże. Nie mężczyzna z przestrzenią na swoje emocje, potrzeby i ambicje. Z badań przeprowadzonych przez Pew Research Center wynika, że w U S A ponad sześćdziesiąt procent samotnych matek deklaruje brak chęci do stałego związku, ale jednocześnie w tym samym czasie wchodzi w relację, bo samotność boli, bo dziecko nie zastąpi męskiej obecności. A jeżeli jakaś samotna matka tak postanowi, to współczuję temu chłopcu. To jest temat na inny odcinek, ale najgorsze, co może zrobić taka matka, to postawić swojego kilkuletniego syna w pozycji głowy rodziny, mężczyzny domu, opiekuna, osoby, która wysłuchuje o jej problemach. No i wiecie zazwyczaj, jaka to jest narracja, że ci faceci są źli, tak? No ale wracając, potrzeby nie znikają, ale to nie znaczy, że te kobiety wiedzą, czego chcą. No i tutaj zaczynają się konflikty, bo ona myśli, że on powinien się wpasować, a po cichu on liczy, że będzie traktowany jako partner, a nie jak rozszerzenie planu wychowawczego. No i oczywiście nie zapominajmy, że samotne matki mają masę form wsparcia, takie jak zasiłki, świadczenia, dodatki, preferencje mieszkaniowe, punkty w żłobkach i przedszkolach, darmowe porady prawne. A teraz wyobraź sobie, że jesteś samotnym ojcem. Gotujesz, pomagasz z lekcjami, podcierasz tyłek, kiedy trzeba. Jesteś po prostu tatą, do tego jeszcze pracujesz. I nagle słyszysz w takim mopsie, że to jest dla matek, to nie jest dla pana. W dodatku samotna matka z trójką dzieci może liczyć na kilkutysięczne wsparcie miesięczne. A ojciec dostaje jak zwykle wezwania do płacenia alimentów. Nawet jeżeli ledwo wiąże koniec z końcem i relacja z dziećmi jest dla niego naprawdę ważna. Pamiętaj, że nie ma nic złego w tym, że zakochałeś się w kobiecie, która ma dziecko. Ale na pewno wyniknie z tego bardzo dużo złego, jeżeli zrobiłeś to bez świadomości i konsekwencji. Bo wchodząc w taki układ, nie jesteś tylko z nią. Jesteś z nią, z jej dzieckiem, z jej rodziną, z jej byłym, jej traumami i jej przeszłością. To naprawdę nie jest klasyczna relacja, dlatego to, że ktoś nie chce wchodzić w takie układy, to nie jest żadna obraza. To nie jest umniejszanie komuś. To jest po prostu dbanie o swoje własne bezpieczeństwo, o swoją własną psychikę i o swoje własne granice oraz preferencje. Dlatego facet, który nie ma granic w takiej relacji, zostanie po prostu wchłonięty, jak papierek po batoniku w tornistrze pierwszoklasisty. Zanim wejdziesz w taki układ, zadaj sobie kilka pytań. Czy ona naprawdę przepracowała swój poprzedni związek? Czy traktuje cię jak równorzędnego partnera, czy tylko jak narzędzie? Czy w tej relacji masz przestrzeń na swoje życie? Czy jesteś gotowy na to, żeby być w życiu tego dziecka, ale z drugiej strony nie mieć żadnych praw do niego? To nie jest hejt. To prewencja. Pamiętaj, żebyś nie nadrabiał za jej byłego. Nie udowadniaj, że jesteś lepszy niż on. I nie wychowuj, nie zajmuj się niczyim dzieckiem, dopóki nie zbudujesz poważnej, opartej na mocnych fundamentach relacji z matką. Bo jeżeli wasz związek się rozpadnie, to mimo że mężczyźni rzadko kiedy mają cokolwiek do powiedzenia w tych sprawach, to tutaj bezwzględnie nie będziesz miał nic do gadania. A niestety serce i emocje zostaną w plecaku tego dziecka, który nigdy więcej cię już nie zobaczy. Nie wchodź w rolę terapeuty. Nie jesteś tam, żeby naprawiać jej poprzedni związek. Jeżeli słyszysz, że on mnie zdradzał, on był toksyczny, on mnie bił, zatrzymaj się. Posłuchaj, daj jej się wypowiedzieć, ale nie zakochuj się w niej przez rolę wybawcy, bo jak nie spełnisz oczekiwań, to staniesz się tym samym byłym, o którym ona teraz tobie opowiada. Takie kobiety również mają tendencję do testowania. Hmm, zobaczymy, czy zostanie przy mnie mimo mojego bagażu. Niestety w praktyce często to oznacza, że zniosę na ciebie wszystkie swoje niepewności, a ty masz to udźwignąć. Testy lojalności? Lojalność się buduje, a nie testuje. Jak jesteś sprawdzany, a nie traktowany jak partner, uciekaj. Także jeżeli już się zdarzyło, że Zakochałeś się w takiej kobiecie. Kolejne ważne rzeczy, które powinny zapalić ci lampkę w głowie. Traktowanie dziecka jako karty przetargowej. Jeżeli chcesz mnie, to musisz zaakceptować moje dziecko. No to jest jedno, ale też jeżeli każde twoje nie kończy się emocjonalnym szantażem, typu to znaczy, że nas nie kochasz, to nie relacja, to pułapka. Jeżeli ona nie rozdziela ról, jeżeli dziecko śpi z wami w łóżku po sześciu miesiącach relacji, jeżeli traktuje cię jak tatę bez żadnych ustaleń, jeżeli ona mówi do ciebie tatuś, tato przy dziecku, chociaż nie jesteś ojcem, to nie jesteś partnerem. Jesteś narzędziem do łatania emocjonalnej dziury. I tu również powinna zapalić się czerwona lampka, czyli w momencie, kiedy ona ani razu nie mówi nawet neutralnie na temat ojca swojego dziecka. Jeżeli każda rozmowa na ten temat to festiwal nienawiści i dramatyzmu, a dziecko to słyszy, pomyśl sobie, co ona zrobi z tobą w momencie, kiedy wy się nie dogadacie. Dlatego jeżeli wejdziesz w to bez świadomości, możesz się obudzić za dwa lata z kredytem, lodówką pełną danonków i dzieckiem, które mówi do ciebie tato, kiedy ona pisze do byłego albo szuka kolejnego gacha, który nie jest tak nudny jak ty. Związek z samotną matką to nie jest z automatu zły wybór, ale to wybór, który podejmujesz ty na własne ryzyko. Wybór, który wymaga świadomości, granic, braku strachu przed porzuceniem, zostawieniem, odejściem, odwagi i brutalnej szczerości. I naprawdę nie daj sobie wmówić, że jeżeli nie chcesz takiego rodzaju pakietu, to jesteś toksyczny, nieczuły i w ogóle egoistyczny. Masz prawo chcieć relacji bez historii, bez dzieci, bez chaosu. Pamiętaj, że w relacji powinieneś być partnerem, a nie koszem na brudy. Nie spodziewaj się, że to będzie normalna relacja, rodem z Instagrama czy z historii opowiadań twoich znajomych, którzy mają zwykłe relacje, bez tego bagażu, bez tej przeszłości. To będzie coś zupełnie innego. I to jest twoja decyzja, twój wybór. Czy chcesz brać ten bagaż, ten ciężar na swoje barki? Jeżeli tak, trzymam kciuki. Jeżeli nie, to masz do tego prawo. Pozdro.